Cześć miśki, witajcie na kanale GabRose, z tej strony Gabrysia i dzisiaj przychodzę do Was z czymś totalnie innym, czymś, czego tutaj jeszcze nie było, czyli temat promocji w Rossmannie. Przychodzę do Was z haulem zakupowym, bo byłam w Rossmannie na promocji, w sensie na zakupach podczas trwania promocji minus 55%. Wydałam 200 zł, więc ogólnie rabatu naliczyło mi się prawie 214 zł, znaczy 213 i jakieś tam 70 ileś groszy. No więc tak, jeżeli nie byłoby promocji, wydałabym ponad 400 stówy, tak, zaoszczędziłam połowę, ponad połowę. No więc chciałabym pokazać Wam produkty, które kupiłam. Wybierając te produkty, kierowałam się tym oczywiście, co będzie mi potrzebne, co uważałam, że będzie mi potrzebne. No i też oglądałam jakieś filmiki na YouTubie, co polecają dziewczyny. No i tak wybrałam. Nie wszystkie rzeczy z tej promocji też były dla mnie, te, które kupiłam, bo niektóra część rzeczy była dla mojej przyjaciółki, dla mojej mamy, trochę było dla mojej siostry ciotecznej, ale jednak większość rzeczy była dla mnie, więc zapraszam do oglądania. Najpierw chciałabym pokazać Wam dwa produkty, które kupiłam dla mojej mamy. Jest to podkład i jest to korektor. Korektor, myślę, bardzo dobrze wszystkim pewnie znany.
Zacznijmy może od podkładu. Mamy tutaj podkład z AA.
Ten podkład akurat nikt nie polecał go z tego, co oglądałam, ale moja mama używała go już, to będzie jej kolejne opakowanie i ona raczej jest z tego zadowolona. Ja też czasami sobie go od niej pożyczałam i też jest to moim zdaniem spoko podkład. Jest to Ideal Match z witaminami E plus A, no i my mamy numerek 208, więc to jest dość ciemny numer. Chciałam mamie kupić taki z Max Factora, który właśnie polecała jedna dziewczyna i też stwierdziłam, że mógłby być fajny. Tym bardziej, że ogólnie jest to dość drogi podkład, więc na promocji akurat mogłabym go kupić taniej. Tylko że z tego, co ja szukałam, to okazało się, że w ogóle najjaśniejszy podkład, najciemniejszy podkład w Rossmannie, najciemniejszy odcień byłby dla nas za jasny. No więc nie było takiej opcji, żebym kupiła tamten podkład, więc stwierdziłam, że drugi raz kupię ten, nie będę sama wybierała mamie podkładu, bo jeszcze by jej coś nie podpasowało. No tak, i w sumie to dla mamy mam trzy produkty, bo jeszcze mam bazę, więc tak naprawdę powinnam zacząć od bazy.
Właśnie bazę kupiłam z Eveline Makeup Primer, matująca baza pod makijaż. Chciałam kupić taką różową, ale niestety no już nie było takiej, która nie byłaby, wiecie, otworzona.
No a byłam na promocji w pierwszym dniu, w sumie z samego rana pojechałam, żeby dostać wszystkie produkty, które chciałam, a już i tak okazało się, że na przykład tej różowej bazy nie było, wiecie, był tylko Była tylko jakaś otwarta, taka pobrudzona, więc stwierdziłam, że nie będę jej brała. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tej jeszcze mama nie testowała, więc to będzie jej nowy produkt. I ostatnia rzecz, czyli korektor. Myślę, że bardzo dobrze wszystkim znany, korektor z Maybelline.
Bardzo dużo dziewczyn go polecało, dużo osób o nim mówiło. Widzicie, on ma tutaj aplikator, o, jeszcze nie jest otwarty. W każdym razie ma aplikator w formie gąbeczki i my tutaj mamy odcień 02, czyli to jest nude.
Nie wiem, dlaczego nie chciał mi się tam wyostrzyć. W każdym razie mamy 02, czyli nude. I to są te trzy produkty dla mojej mamy. Tak, więc za korektor normalna jego cena regularna to było 47 zł, cena regularna bazy to było 23 zł i cena regularna korektora to było 34 zł. Oczywiście wszystko było bez grosika, no bo to wiecie, jak to jest w sklepach, a cena po promocji wyświetla Wam się tutaj na dole. Teraz zanim przejdę do produktu, który kupiłam dla mojej przyjaciółki, jest tylko jedna rzecz. Chciałabym bardzo serdecznie zaprosić Was na mojego Instagrama, linka macie w opisie. A ta jedna rzecz dla Emilki, dla mojej przyjaciółki, to właśnie była pomadka z Maybelline.
Tą pomadkę kupiłam z polecenia i dziewczyn na YouTubie, i też moich znajomych, moich koleżanek, bo one bardzo sobie chwalą tą serię Super Stay Matte Ink. I ja mam tutaj numerek 15, znaczy to jest akurat dla Emilki, ale ja w sumie kupiłam sobie taki sam.
I cena regularna tej pomadki to jest jakoś tak 35 zł. Cena po promocji wyświetla Wam się też tutaj na dole. No i przejdźmy jeszcze do produktów, które kupiłam dla mojej siostry. Tą część nagrywałam troszkę wcześniej, więc tutaj tło będzie się troszkę różniło.
No tutaj mamy właśnie pierwszą rzecz dla mojej siostry ciotecznej, czyli puder z Isany. Kolejna rzecz to po prostu podkład z Fit Me. I tutaj dwie rzeczy, które pod promocję się nie zaliczały, ale i takie kupiłam wtedy, kiedy resztę zakupów, czyli dwa suche szampony.
No i cenę za produkty dla mojej siostry też mieliście podaną na dole. No i ostatnia część, czyli produkty dla mnie, najwięcej produktów. Od czego w sumie zacznę? Może zacznę też od pomadki właśnie, które... Ja kupiłam sobie dwie pomadki z tej serii, w sensie po prostu z tej samej serii, które kupiłam dla Emilki.
Więc dla siebie kupiłam właśnie takie dwa odcienie. Oczywiście cena jest taka sama, no to wiadomo, i to jest numerek 15 ten. Natomiast tutaj mamy numerek 65.
I powiem Wam, że dziewczyny bardzo sobie chwaliły te pomadki. Ja miałam je już kilka razy na ustach i tego numerka w sumie nie polecam, tej 65. Jest taki chłodny, raczej jest to chłodny odcień, więc no, mi jakoś nie bardzo przypasował, wolę zdecydowanie 15. Jednak Nie wiem dlaczego, po prostu na moich ustach jakby one super trzymają się na brzegach, także nawet nie można ich domyć wodą, czy tam nawet jakimś mydłem. Myślę, że bez tonika to ciężko. Natomiast jeśli chodzi o, wiecie, te wargi po prostu nie na brzegach, no to raczej ta pomadka no, na moich ustach schodzi, więc jakby odcienie ma fajne i po brzegach się trzyma bardzo dobrze, jednak w środku niekoniecznie, no ale to wiecie, jednak środek no to można sobie szybko uzupełnić, więc no, więc w sumie, nie no, ja też raczej polecam te pomadki, jednak no, jak dla mnie nie są tak cudownie trwałe, jak niektórzy mówili, że są. Kolejna sprawa, no oczywiście cena Wam się też wyświetla. Kolejna sprawa to jest maskara, tusz do rzęs.
Też kupiona z polecenia, to jest właśnie Maybelline Colossal Big Shot. No taką ma szczoteczkę. Fajna, w sensie, no ja już ją sprawdzałam kilka razy, miałam ją już na moich oczach.
Kolejna sprawa to jest pomada do brwi. Pomada z Wibo, wiadomo, standardowo. Zaraz otworzymy ją.
No więc aplikator wygląda tak, ja już tutaj trochę ubrudziłam go z jednej strony. A sama pomada, no to wiadomo, proste pudełko, ale w sumie no ja mam odcień blond i tutaj już właśnie nie chcę, żeby mi wyschła, bo wiem, że pomady szybko wysychają, dlatego tylko szybko Wam pokażę. O, tutaj też zaczęłam już kiedyś jej używałam, więc taki odcień.
Jeśli mam być z Wami szczera, to zanim zacznę używać tej pomady gdzieś na jakieś wyjście, to muszę się nauczyć nakładać ją na moje brwi, bo jakby wiecie, ja w sumie kupiłam tą pomadę tak na spróbę, w sensie chciałam zobaczyć, jak będę wyglądała na przykład w pomalowanych brwiach, bo ja na co dzień nie maluję brwi i w sumie nie narzekam na nie. No, więc to jest taki produkt do przetestowania i w sumie powinnam zacząć od tej rzeczy, a nie zrobiłam tego, więc wracamy się jeszcze do podkładu, a bardziej do kremu BB. Kupiłam krem BB z Bourjois i to polecała też nie jedna dziewczyna. Był on dość drogi w sumie, myślę, bo kosztował ponad 50 zł. Tak bez promocji, cenę po promocji macie tutaj na dole. Podkład z Healthy Mix, w sensie to jest ta seria Healthy Mix.
I ja mam ten numerek 02 i w sumie on tak strasznie dobrze pasuje mi do mojego koloru twarzy.
On totalnie tak dobrze sprawdza się u mnie, jeśli chodzi o kolor skóry, że naprawdę jakbym nawet tam gdzieś, wiecie, nałożyła go nie tak jak trzeba, to myślę, że nawet nie bardzo to będzie widać, bo on jest praktycznie taki sam jak moja skóra. No a jeszcze jak pokryję go pudrem, to w ogóle. Więc dla mnie to w ogóle jest strzał w dziesiątkę. Jeśli chodzi o trzymanie się, to no to też dobrze się trzyma, raczej jest trwały, no i dobrze wyrównuje koloryt skóry, więc no ten produkt polecam, chociaż no, jak mówię, bez promocji uważam, że w sumie jest to dość drogi produkt. Jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Mamy tutaj eyeliner z Wibo.
Kupiłam go z polecenia mojej koleżanki i to jest właśnie ten, widzicie tutaj Deep Black. Podoba mi się ta jego tutaj szczoteczka, w sumie nie wiem, jak to się nazywa. Zaraz może wyjmiemy ją. O, bo jest taka właśnie, wiecie, mięciutka, delikatna i dobrze maluje mi się nią kreski.
No i na pewno jest to produkt trwalszy od tego, który miałam wcześniej. No i ma bardzo ładny taki, wiecie, głęboki czarny kolor, więc ja w sumie polecam, no i też, no wiecie, jakby cena zachęca, macie pokazaną. I ostatni produkt, myślę taki, no jeden z droższych w sumie, tak myślę, tak, no jeden z droższych, to jest paleta cieni z Wibo, Modern Eyeshadow Palette.
No, zobaczcie, tak się prezentuje. Tutaj to było ładnie zaklejone, no ale już odkleiłam. Tutaj oczywiście mieliśmy folię ochronną, tutaj mamy lustereczko. Tutaj mi się delikatnie, widzicie, pokruszył, ale ogólnie mi bardzo przypasowały te kolory.
Mamy w niej zarówno jakieś róże, jak i pomarańcze, no i też sporo takich neutralnych kolorów, więc ja jestem z niej bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o trwałość tych cieni, to też dobrze się trzymają. Mam w sumie teraz na sobie ten różowy kolor. Więc ja jestem z nim bardzo zadowolona, polecam i te kolory też są, myślę, takie fajne, opakowanie też jest piękne, takie świecące, więc no ja wszystkim polecam, cenę macie tutaj pokazane na dole. No i słuchajcie, to w sumie tyle z moich zakupów. Bez promocji, tak jak już mówiłam, wydałabym 400 zł, więc to raczej spora kwota. No ale zrobiłam, myślę, kupiłam sobie sporo rzeczy, z których będę korzystała, myślę, że nawet do następnej promocji albo dłużej. No więc fajna opcja, minus 55%. Promocja jeszcze trwa do 30 kwietnia, więc jeśli macie ochotę, no to jeszcze oczywiście możecie skorzystać. W Rossmannie musicie kupić co najmniej 3 produkty. No i wtedy macie, nalicza Wam się promocja, jednak z tego co wiem, to te produkty nie mogą być takie same, w sensie nie możecie kupić na przykład dwóch takich samych pomadek, ale dwie pomadki z tej samej serii, tylko różne odcienie, to już jakby nalicza Wam się normalnie promocja. No więc do 30 kwietnia. Ja w sumie już wszystkie kosmetyki Wam pokazałam, wszystko co kupiłam wtedy, więc kończę ten filmik. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zachęcam, zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do mojego teamu. No, jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam oczywiście na mojego Instagrama. Tak jak już mówiłam, linka macie na dole. Do zobaczenia!